Rakieta V dwa znalazła się na stanowisku startowym, wokół niej unoszą się kłęby takich przecieków gazów technicznych. Za chwilę padnie komenda ognia i wtedy w tym zamkniętym wozie kierowania ktoś wciśnie czerwony przycisk. Wtedy w strudze ognia zerwie się w niebo. Tak zdarzyło się tutaj na Bliźnie co najmniej dwieście razy. I jedna z tych rakiet Niemcom umknęła. Normalnie startowały dwa samoloty. Mały Fieseler Storch, tak zwany Bocian, który krążył tutaj patrząc, w którym kierunku poleciała, i drugi szybki Junkers. Ale ani jeden, ani drugi pilot nie wypatrzył miejsca, gdzie taka rakieta upadła. Rakieta bez ładunku, zamiast tony materiałów wybuchowych miała tylko piasek. Upadła i wbiła się w grunt. Nie znaleźli jej ani Niemcy, próbowali ją, znaczy znaleźli miejsce, ale nie byli w stanie jej wydobyć. Nie wydobyli również Sowieci, którzy chcieli to zrobić. Została i doczekała naszych czasów. Chcemy ją odnaleźć. Mamy specjalne tropy i dzisiaj tymi tropami pójdziemy.